Szanowni Państwo, ja bardzo dziękuję organizatorom za przybycie tutaj do Wyszkowa i spróbowanie porozmawiać z mieszkańcami na temat bezpieczeństwa w powiecie. Powiat odpowiada za bezpieczeństwo szeroko rozumiane, nie tylko to bezpieczeństwo publiczne, ale również zdrowotne, nie tylko tak zwane bezpieczeństwo powszechne, w tym rozumieniu, które jest działalność Państwowej Straży Pożarnej. Oczywiście dzisiaj ograniczamy tutaj się do dyskusji na temat bezpieczeństwa publicznego, działalności policji, bezpieczeństwa w ruchu drogowym, ale jeżeli macie Państwo jeszcze jakieś pytania odnośnie innych obszarów, to również przy okazji chcielibyśmy Państwa usłyszeć o tych innych kwestiach. Nie wiem, zabezpieczenie powodziowe, które nas bardzo nurtuje. Myślę, że też jakie Państwo macie odczucie, czy, czy rzeczywiście w powiecie wyszkowskim czujecie się bezpiecznie, czy nie, czy trzeba coś poprawić. Ta debata dzisiaj jest po to, żebyśmy to od Państwa usłyszeli. W powiecie funkcjonuje Komisja Bezpieczeństwa. W skład Komisji Bezpieczeństwa wchodzą przedstawiciele różnych instytucji, również osoby, tak jak tutaj pan radny. Myślę, że są to urzędnicy, urzędnicy, którzy na co dzień to bezpieczeństwo postrzegają z punktu widzenia sprawowania swoich funkcji. Oczywiście wypływają po wszystkich posiedzeniach komisji konkretne wnioski, które potem są przez różne instytucje realizowane, ale nie wiem, czy są zbieżne z tym, co Państwo odczuwacie. Ja też tu liczę na tę dyskusję. Myślę, że będzie na tyle owocna i przydatna, żebyśmy w powiecie wyszkowskim czuli się coraz bezpieczniej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Proszę o zabranie głosu pana burmistrza.
Panie Wojewodo, Panie Komendancie, Szanowni Państwo. Wyszków ma za sobą bardzo trudne doświadczenie, jeśli chodzi o bezpieczeństwo. I o tych, i o tych doświadczeniach bardzo trudnych nie zapominamy. W tej chwili jest to zupełnie inne miasto, jak jeszcze dziesięć lat, trzynaście lat temu. Natomiast to, że jesteśmy tak wrażliwi na punkcie bezpieczeństwa, wynika właśnie z naszych trudnych doświadczeń. Dlatego w Wyszkowie, może bardziej jak w innych miejscowościach, policyjne statystyki mówiące o bezpieczeństwie budzą emocje. Dlatego może one dokładniej są analizowane na sesjach rad czy powiatu. I dlatego może dłuższe te dyskusje są na spotkaniach z komendantem wojewódzkim czy powiatowym. Na szczęście, jak wspomniałem, już jesteśmy w zupełnie innym miejscu jak dziesięć lat temu i pamiętamy o tym, że wtedy, nie, nie waham się tego słowa użyć, bohaterska postawa części społeczeństwa spowodowała, że otrzymaliśmy to, co nam po prostu jako mieszkańcom jest należne, czyli poczucie bezpieczeństwa i przywrócenie porządku prawnego. Ale to nie jest dane raz na zawsze. Musimy monitorować ten proces i oczekujemy od policji, że ten stan będzie utrzymany i będzie się też poprawiał, ponieważ nigdy nie jest tak dobrze, żeby nie mogło być, być też lepiej. Ale oczywiście staramy się, aby nasze oczekiwania nie były bez pokrycia. Czujemy się zobowiązani w pomocy policji finansowej, logistycznej i taką też udzielamy. Jeżeli mówiąc o szerszym aspekcie bezpieczeństwa, to taką pomoc jako samorząd gminy Wyszków udzielamy również Straży Pożarnej, Państwowej Straży Rybackiej i wielu, wielu jeszcze innym instytucjom, żeby jakby nie przedłużać na, na początku, bo e, nie chciałbym się tutaj rozwodzić, mówić o kwotach, programach, e, bo to, co jest dla nas najbardziej istotne z tej debaty, to właściwie głos społeczeństwa i ta informacja zwrotna, o której wspomniał Pan Wojewoda. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.